Jeżeli kupiłeś już wszystkie możliwe gadżety do swojego motocykla i w końcu wyglądasz jak prawdziwy pro biker, ale jednak czujesz jakąś taką pustkę w sobie, że może coś jeszcze, to mam dla Ciebie coś idealnego. I jak interkom. Interkom służy do komunikacji pomiędzy motocyklistami. Można go porównać do radia CB używanego przez kierowców puszek, tylko że tutaj nie musisz ciągle przytrzymywać guzika. Ale co ważne, rozmowa możliwa jest tylko z tymi osobami, które wcześniej zostały sparowane. Urządzenia bazują na technologii Bluetooth, a najnowsze modele na nowej technologii Open Mesh Bluetooth. To takie lepsze Bluetooth ze stabilniejszym łączem i możliwością parowania z wieloma urządzeniami naraz. Lubisz samotne wycieczki motocyklowe? Tylko ty, droga, moto i muzyka. Tak, interkom może umilić nam każdą podróż. Chcesz słuchać swojej ulubionej playlisty muzycznej lub audycji radiowej? Teraz nie ma problemu. Pewnie znasz to uczucie, oddaje się spokojnej, odprężającej magii trasy, gdy nagle zaczyna wibrować ci telefon w kieszeni. I znów ta świadomość, że musisz zjechać na pobocze, ściągnąć kask i sprawdzić, bo może to coś ważnego, a na końcu i tak dowiadujesz się, że trzeba kupić mleko po drodze, bo się skończyło. Interkom w zakupach ci nie pomoże, ale dzięki niemu nie musisz już tracić czasu na postoje i ciągłe ściąganie kasku. Zgubiłeś się? Słońce tak mocno świeci, że nawigacji nic nie widać? Nie przejmuj się. Świetną opcją jest również możliwość sparowania interkomu z nawigacją i odsłuchiwania komunikatów GPS. Czad!